Cześć, z tej strony Synek ze Śląska i...
I ja. Kinga z Warszawy.
<laughs> I Kinga z Warszawy. Dobra, dzisiaj mam challenge dla Kingi. Pięć tytułów po śląsku, no i Kinga musi odgadnąć, co one znaczą po polsku. Pierwszy tytuł. Pitło z luftem.
A to jest jedno słowo? W sensie...
Nie, pitło z luftem. Luft to ci podpowiem jest powietrze albo wiatr. I jak coś pito szybko, na przykład, że coś minęło.
Przeminęło z wiatrem. A, a to było trudne.
Tak! Yeah.
Na początku pomyślałam, że to Piraci z Karaibów.
Teraz drugie. Nie ciulej Franco. Nie ciulać to jest w sumie tak okłamywać, kłamać.
Nie okłamuj dziewczyny? <laughs> Nie, niestety.
Blisko. Nie kłam.
Kochanie.
Tak!
A.
<laughs> Lubisz bajki?
Mhm.
Beboki i kamraty.
Kamraci to piraci.
Nie. Kamraci to yy, kumple?
A, to komuś i przyjaciele.
Nie.
<laughs> Jak?
Beb- a beboki? Ktoś straszny.
Potwór i spółka.
Czyli? Potwory i spółka, tak, jest. Takie trzy punkty, chociaż to są takie punkty z dużymi podpowiedziami.
Zmęczyłam się.
Yy, dobra.
Tak, z dużymi podpowiedziami, no.
Zobaczymy, czy zdążymy czwarte. Izba zdechlaków.
Coś tam umarłych.
No, a pamiętasz, co to była izba?
Yy, pokój.
Tak, pokój, czyli może być też pokój, może być sala. A sala zdechlaków?
Sala umarłych?
Nie, sala samobójców.
Oj.
<laughs>
<laughs> Dobra, się nie nadaję do tego.